Cześć kochani, witam Was. 52. dzień wyzwania z treningiem HeartMath. Czas leci i cieszę się, że ciągle są też pomysły na to, żeby tutaj się z Wami dzielić taką mikrowiedzą na temat emocji. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, podzielić się trochę tym, co się czasem wydarza u mnie, co też dostrzegam na sesjach czy coachingowych, czy medytacyjnych z ludźmi, którzy do mnie przychodzą. A chodzi mianowicie o coś takiego, co nazywam prawem do poczucia się dobrze. Otóż czasem jest tak, że kiedy dużo się dzieje, kiedy wokół nas cała masa wyzwań, kiedy zdarzają się jakieś trudne, nieprzyjemne sytuacje, to odbieramy sobie prawo do tego, żeby poczuć się troszeczkę lepiej. Oczywiście ekstatyczna radość czy euforia, kiedy płoną lasy, nie ratujemy róż, ale danie sobie odrobiny spokoju w takiej sytuacji pomaga z trudnymi sytuacjami, pomaga z takimi wyzwaniami sobie poradzić. Więc chciałabym, żebyście dzisiaj popatrzyli, w których momentach tego, co się u Was dzieje, nie dajecie sobie prawa do tego, żeby poczuć się odrobinkę lepiej. I żebyście sobie poeksperymentowali i może właśnie wbrew takim wewnętrznym przekonaniom, często też społecznym przekonaniom, poczuli się odrobinkę lepiej. Żebyście się poczuli odrobineczkę dobrzej. <laughs> Tak wiem, to nie brzmi po polsku, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Chciałabym, żebyście sobie uświadomili, że bez względu na to, co się wydarza, bez względu na to, jak trudne emocje przeżywacie, macie prawo do tego, żeby nie tylko tę waszą energię wewnętrzną spalać poprzez trudne emocje i stawiania czoła trudnym wyzwaniom, ale też macie prawo do tego, żeby ładować swoje bateryjki, żeby ładować wewnętrzną baterię, wewnętrzną energię właśnie takimi małymi, krótkimi sesyjkami dobrego poczucia, dobrych emocji, takich emocji, które Was troszkę podniosą. I taką emocją jest spokój. Już nie pierwszy raz o tym mówię, ale pokazuję Wam troszkę różne perspektywy, kiedy ten spokój się przydaje. Skala emocji, które nas ładują, jest spora, bo to jest od spokoju, wyciszenia, poprzez wręcz ekstatyczną, euforyczną radość. Wszystkie te energie, wszystkie te emocje sprawiają, że te nasze wewnętrzne baterie ładują się szybciej lub wolniej, ale się ładują. Nasz organizm wtedy ma troszkę inną chemiczną strukturę, tak to ujmę, i dlatego warto o te podnoszące, regenerujące emocje troszkę zawalczyć, do czego Was absolutnie zachęcam. I dlatego dzisiaj, kochani, zrobimy sobie ćwiczonko to drugie, o którym troszkę rzadziej mówię, czyli inner ease. To ćwiczenie, które pozwala nam z tym wewnętrznym spokojem się połączyć. Okay? Chodzi o to, żeby kiedy jest trudno, dać sobie odrobinkę wytchnienia i dawać sobie to wytchnienie, tę odrobinkę częściej. Powtarzać to kilka, może nawet kilkadziesiąt razy w ciągu dnia, jeśli tylko jesteście w stanie to zrobić. No dobra, kochani, to żeby nie przedłużać, połóżcie swoją rękę na sercu, jeśli chcecie, jeśli nie, nie musicie, ale chciałabym, żeby wasza uwaga poszła do serca. Skupcie swoją uwagę na sercu. Wyobraź sobie, że twój oddech wpływa i wypływa do przestrzeni serca i klatki piersiowej. Oddychaj nieco wolniej, nieco głębiej niż zazwyczaj. Znajdź taki rytm, który jest dla ciebie komfortowy. A teraz z każdym wdechem wyobraź sobie, że wciągasz do płuc ten wewnętrzny spokój, że takim wewnętrznym spokojem oddychasz. A teraz podejmij taką intencję, żeby tym wewnętrznym spokojem oddychać dzisiaj przy każdej okazji, w każdym momencie, który sobie przypomnisz. Może zanim zaczniesz projekt, może zanim zaczniesz kolejnego calla online, <laughs> może zanim z kimś porozmawiasz, zanim zrobisz sobie kawę. Zwracaj się z uwagą do serca i oddychaj wewnętrznym spokojem. I wszystko będzie ok. Kochani, życzę Wam cudownego ładowania bateryjek, bo to <clears throat> prawie koniec tygodnia, więc się przyda. A my widzimy się jutro. Trzymajcie się, pa!